U Ewy i Waldka brakuje romantycznych uniesień i chwil bliskości. Zamiast tego są pretensje i nerwy. Czy ta relacja ma jeszcze szansę? W ostatnim odcinku Rolnik szuka żony zobaczyliśmy romantyczne weekendy par stworzonych w programie. To czas, by pobyć z dala od swoich rodzin, domów, gospodarstw. Ale to także czas na poważne rozmowy i trudne tematy. Stoimy w miejscu, czas mija, za chwilę jesień, a my ciągle stoimy w miejscu, powiedział na samym początku odcinka Waldek. Chodziło mu o brak decyzji Ewy, jego wybranki, co do przeprowadzki do niego na gospodarstwo. Tymczasem z perspektywy kobiety to wygląda inaczej. Waldek przygotowuje się cały czas do rozmowy z rodzicami i mówi, że to jest ciężkie, powiedziała smutno. O co chodzi? Okazuje się, że rodzice Waldka nie są zadowoleni z jego wyboru. Z jakiegoś powodu uważają, że Ewa, która jest młodą, atrakcyjną dziewczyną, której pasją jest śpiew, nie nada się na gospodarstwo. Są to oczywiście jedynie uprzedzenia oparte na stereotypach, ale najwyraźniej wciąż silne w rodzinie rolnika. Kobieta oczekuje od niego, że ten postąpi w tej sytuacji jak dorosły mężczyzna, zapewni jej bezpieczeństwo i odpowiednią sytuację w nowym potencjalnym domu. Waldek, jak to Waldek, oczywiście nie przyjmuje do wiadomości, że robi coś nie tak. Oboje spędzili romantyczny weekend w Opolu, stolicy polskiej piosenki. Dobrze się bawili, jednak humory siadły wieczorem, podczas kolacji. Był to czas na poważne rozmowy. Waldek dał się już poznać jako osoba nieznosząca krytyki, nie inaczej było tym razem. Ewa skonfrontowała go z tym, że wciąż nie zrobił tego, co obiecał, nie porozmawiał ze swoimi rodzicami. Nie ma zatem prawa denerwować się na jej niezdecydowanie, jeśli wciąż nie zadbał o jej sytuację w swoim rodzinnym domu.
Rolnik był zaskoczony jej pewnością siebie i bezkompromisowością. Zamiast okazać wsparcie i zrozumienie, przeszedł do ataku. Ty w ogóle chcesz ze mną być czy nie? Jeśli nie widzisz tego, to może dajmy sobie lepiej spokój, powiedział, udając, że nie rozumie, że nie dotrzymał słowa. Na szczęście Ewa nie dała za wygraną, powiedziała wprost, że rozczarował ją i na wizytówce prezentowanej kiedyś w telewizji widziała innego mężczyznę. Waldek zrozumiał powagę sytuacji i jeszcze raz obiecał, że porozmawia ze swoimi rodzicami o tej niezręcznej sytuacji. Dajecie im szansę na przetrwanie tego kryzysu?